Żeby mówić o w ogóle jakimkolwiek podbiciu na Bitcoinie, konieczne jest dla mnie, jeżeli na interwale dniowym podbijemy bardzo mocno i cena zamknęłaby się powyżej tutaj dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów, no to wtedy będzie dla mnie już czerwona lampka. Dzień dobry, cześć, mamy piątek, dwudziestego trzeciego stycznia, lecimy z update'em rynkowym. Wczoraj nie miałem możliwości nagrania Wam materiału, byłem w podróży cały dzień, dlatego ten materiał wlatuje dzisiaj. Spojrzymy sobie świeżo na rynek, zobaczymy, czego się można spodziewać, jakie poziomy są do zaliczenia, ponieważ tutaj poziom dziewięćdziesiąt tysięcy pięćset siedemdziesiąt cztery jest kluczowy na Bitcoinie. To jest poziom, który mnie bardzo interesuje. A zanim przejdziemy do materiału, pamiętajcie, że to nie są żadne porady inwestycyjne. Dzielę się z Wami swoją opinią, swoim spojrzeniem na rynek. Moi drodzy, jesteśmy na platformie TradingView, wykres B T C do U S D T. I tak naprawdę mamy tutaj wciąż akumulację, wciąż ruch boczny. Natomiast co jest bardzo ważne, na interwale dniowym jesteśmy poniżej linii trendu, na interwale trzydniowym jesteśmy również poniżej linii trendu i cały czas tak naprawdę cena znajduje się poniżej tej linii trendu, ok? I tutaj dla mnie tak naprawdę jest tutaj no bez zmian. Cały czas spodziewam się zejścia w dół, cały czas mam shorta odpalonego po złamaniu struktury tutaj, po wybiciu tego poziomu osiemdziesiąt osiem z hakiem. E, zająłem pozycję short, uśredniłem na poziomie dziewięćdziesiąt tysięcy czterysta i cały czas mam jeszcze tutaj tak naprawdę strefy, w których mam limity ustawione do shorta. I teraz lokalnie bardzo ważna kwestia, moi drodzy. Poziom dziewięćdziesiąt tysięcy pięćset siedemdziesiąt cztery jest to poziom, który jeżeli zostanie wybity, to jest to dla mnie jasna informacja, że będziemy się spodziewać podbicia w górę. I dokąd to podbicie będzie? Do okolic dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy, dziewięćdziesięciu trzech i dziewięćdziesięciu czterech, maksymalnie dziewięćdziesiąt pięć tysięcy. Ok? Czyli konieczne, żeby mówić o w ogóle jakimkolwiek podbiciu na Bitcoinie, konieczne jest dla mnie wybicie poziomu dziewięćdziesiąt tysięcy pięćset siedemdziesiąt cztery. Jeżeli natomiast okaże się, że poziomu dziewięćdziesiąt tysięcy pięćset siedemdziesiąt cztery nie wybije cena Bitcoina, to spodziewam się tutaj zgodnie z tą zieloną strzałką kontynuacji ruchu w dół. I kolejnym targetem dla mnie tak naprawdę jest niezmiennie poziom osiemdziesiąt cztery tysiące czterysta osiemdziesiąt jeden. Co prawda, stąd może się jakieś lekkie podbicie pojawić, zobaczymy jak bardzo, natomiast bez zmian docelowo z tych okolic targetuję poziom siedemdziesiąt cztery tysiące pięćset. Ja osobiście bardzo bym chciał, żeby ten, mimo tego, że jestem w shorcie, bardzo bym chciał, żeby poziom dziewięćdziesiąt tysięcy pięćset siedemdziesiąt cztery został wybity, dlatego że gdyby cena podbiła, to ja bym swoje wejście na Bitcoinie uśrednił, bo na ten moment wejście mam tutaj w tych okolicach chyba okolice osiemdziesiąt dziewięć tysięcy siedemset, tak? I do mojego docelowego targetu byłoby to aż siedemnaście procent niecałe, tak? Ale gdyby cena Bitcoina podbiła i uśredniłoby mi cenę, Załóżmy, że średnią wejścia by miał w okolicach dziewięćdziesięciu dwóch, no to wtedy byłoby to już prawie dwa procent więcej do e, docelowego poziomu, czyli po prostu większy kapitał bym zarobił na tym ruchu, tak? Natomiast zająłem tego shorta zgodnie z swoim planem, zgodnie z swoim założeniem i trzymam tego shorta. Dopiero, dopiero będzie zagrożenie dla tego shorta, jeżeli na interwale dniowym wrócimy powyżej poziomu dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dwadzieścia. Jeżeli na interwale dniowym podbijemy bardzo mocno i cena zamknęłaby się powyżej tutaj dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów, no to wtedy będzie dla mnie już czerwona lampka, że ok Marcin, być może trzeba się ewakuować z tego shorta, ponieważ może być większe podbicie. Natomiast na ten moment nie mam żadnej informacji o jakimkolwiek podbiciu większym niż do tych dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów za sztukę bitcoina. Jeżeli jesteś osobą początkującą na tym rynku, nie miałeś styczności wcześniej, a chcesz wiedzieć, co się dokładnie na tym rynku dzieje, chcesz znać moje myśli, moje poziomy, moje update'y i być na bieżąco z rynkiem, a nie reagować po fakcie, prowadzę darmową grupę, gdzie dzielę się swoją wiedzą, podaję swoje poziomy, które rozgrywam codziennie, update'y rynkowe oraz dzielę się ze swoimi zagraniami bez opłat, bez subskrypcji, bez lania wody. Żeby dołączyć, wystarczy założyć konto na giełdzie WEEX, link znajdziecie w opisie i odezwij się na Telegramie do osoby, która jest podana również w opisie. Przechodząc sobie tutaj na dominację dolara, widzimy bardzo fajną, ciekawą strukturę. Przede wszystkim globalnie mamy odwróconą głowę z ramionami, tak? Docelowy target tutaj tej głowy z ramionami to jest okolice dziewięć przecinek sto procent z możliwością zaliczenia dziesięć przecinek dwieście dwadzieścia siedem procent, ok? I te okolice tutaj, no to będą, y, powinny się sklastrować z dołkiem na Bitcoina, no bo jeżeli dominacja dolara rośnie, Bitcoin spada. Jeżeli dominacja dolara spada, to wtedy Bitcoin rośnie i na odwrót. Tak to działa. Ym, ponieważ jeżeli dominacja dolara rośnie, Bitcoin spada. Jeżeli dominacja dolara spada, to wtedy Bitcoin rośnie. Jest to taka zależność niemalże jeden do jeden. I co jest tutaj ważne? To już sobie usunę tą informację, bo ona jest niepotrzebna. Ważne jest to, moi drodzy, że po mocnym impulsie dostaliśmy korektę A B C technicznie, zaliczyliśmy strefę popytową technicznie i z tej strefy popytowej zakończyliśmy ten ruch spadkowy w tym miejscu i zamknęliśmy się przede wszystkim powyżej linii trendu. Czyli podobna sytuacja jak na Bitcoinie. Jesteśmy powyżej linii trendu i tutaj cały czas powinniśmy mieć aspekt wzrostowy. I pierwsza taka docelowa ścianka podażowa, która może się pojawić, jest na poziomie sześć osiem sześć jeden. Jeżeli cena by tutaj doszła, bo to jest moim zdaniem kolejny target, no to to powinno się właśnie zgrać z tym okolice osiemdziesiąt cztery tysiące pięćset, z którego może być lekkie po prostu podbicie. Natomiast czy to z tego miejsca, czy to z poziomu dziewięćdziesięciu trzech tysięcy, to jest na ten moment lokalny target, w który po prostu celuję. Jeżeli chodzi o E T H, Tu jest nieco inna sytuacja, natomiast bardzo podobna. No ponieważ tutaj struktura wzrostowa, która się tworzyła, również jest tak naprawdę złamana, tak? Tutaj tak jakby bez zmian mamy to złamanie i tu jest cały czas struktura spadkowa. Również utrzymujemy się poniżej linii trendu, więc jest to dość spadkowa, spadkowy aspekt. Dodatkowo utrzymujemy się poniżej z wcześniejszego supportu, tak? Czyli wcześniejszy support jest teraz tak naprawdę oporem i widzimy, że cena bardzo ładnie sobie od tego oporu reaguje w dół. I tutaj, jeżeli chodzi o E T H, to tak naprawdę jest ruch boczny. Natomiast w tym ruchu bocznym widzę jedną zależność. Przede wszystkim widzę takie coś, że tutaj ten poziom trzy zero dwa sześć został wybity. Z racji tego, że poziom trzy zero dwa sześć został wybity i tutaj nie wybiliśmy jeszcze tego poziomu dwa osiem sześć sześć, to cały czas możemy spodziewać się po prostu jakiegoś podbicia. Dokąd? Pierwszy target trzy tysiące sto siedemnaście, trzy tysiące dwieście, a potem trzy tysiące trzysta i taka sama sytuacja jak na Bitcoinie. Dopóki dniówka jest poniżej tu okolic trzy tysiące trzysta, no to cena nie powinna rosnąć wyżej niż tutaj ten ostatni szczyt, tylko powinniśmy odreagowywać. Ja sobie tu jeszcze narysuję, e, pozwolę sobie zrobić jeden pomiar <clears throat> dla ciekawości. No i właśnie tutaj strefy nie zaliczyliśmy, więc tu powinniśmy jeszcze odreagować. Więc tu powinniśmy jeszcze odreagować. I tu jest kluczowa teraz strefa. Jeżeli się okaże, bo tutaj tak naprawdę bez zaliczenia tej strefy E T H nie powinno się budować. Dopiero przy zaliczeniu tej strefy E T H powinno się budować. Więc teraz tak, docelowy target lokalnie na ten moment E T H to jest dwa osiem dziewięć zero, tak, bardzo lokalnie. Natomiast jeżeli by się okazało, że poziom dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt siedem zostanie wybity, no to nie powinniśmy już wybijać tego szczytu. Nie powinniśmy tego szczytu wybijać, tylko cena powinna spadać w dół. Więc to jest bardzo, bardzo taka lokalna analiza i bardzo często, jeżeli tutaj złota strefa, bo to jest tak zwana złota strefa, jeżeli złota strefa zostaje nadbita, no to niemalże w osiemdziesięciu pięciu procentach, niemalże zawsze, em, nie udaje się już cenie wybijać ten szczyt, tylko po prostu jest kontynuacja spadków. No i tutaj finalny target to jest również u mnie bez zmian, no to jest to okolice dwa tysiące czterysta, natomiast bardziej lokalnie tutaj możemy się spodziewać zejścia do okolic dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt pięć, ok? Natomiast co jest ważne, ja to też dzisiaj swoich grupowiczów poinformowałem, jeżeli by się okazało, że Bitcoin wybije poziom dziewięćdziesiąt tysięcy pięćset siedemdziesiąt cztery, no to wtedy E T H też tutaj może podbić do tych okolic trzy tysiące sto siedemnaście. Natomiast jeżeli się okaże, że Bitcoin nie wybije tego poziomu, E T H kontynuacyjnie po prostu w dół. I tak by to wyglądało, więc moi drodzy, reasumując, ja jestem nadal spadkowo nastawiony, trzymam tego shorta na Bitcoinie, spodziewam się dalszej kontynuacji spadków, natomiast kluczowa informacja jest jeszcze taka, że dwudziestego ósmego stycznia, w środę, w przyszłym tygodniu, mamy, moi drodzy, F O M C i rynek spodziewa się tutaj brak obniżki, tylko utrzymanie stóp procentowych. I jeżeli by się okazało, że przez weekend będziemy mieli podbicie, bo jest to prawdopodobne, gdyby Bitcoin wybił ten poziom dziewięćdziesiąt pięć osiemdziesiąt cztery i mielibyśmy podbicie do dwudziestego ósmego stycznia, no to ja się dalej spodziewam kontynuacji spadków. Dlaczego? Dlatego, że trend jest nadal globalnie spadkowy, lokalnie również stał się spadkowy, więc ja mam osobiście więcej informacji pod spadki niż pod wzrosty, więc nie gram pod to, co myślę, pod to, co mi się wydaje, tylko trzymam się swoich założeń i odczytuję to, co mi rynek pokazuje. Jeżeli rynek mi pokazuje informacje spadkowe, trzymam się spadków. Jeżeli rynek nagle natomiast zmieni te informacje i one będą wzrostowe, no to będę rozgrywać w górę. Nie gram to, co myślę, tylko gram to, co mi pokazuje rynek i na podstawie tego podejmuję swoje decyzje inwestycyjne. To by było na tyle. Jeżeli Wam się materiały podobają, zostawcie łapkę, komentarz, subskrypcję. Do zobaczenia w poniedziałek na kolejnym update'cie. Trzymajcie się, cześć.